Witajcie moje make-upowe maniaczki. Dzisiaj zapraszam Was na test paletek z Alterry. Zaczynamy od tego podkładu co ostatnio, czyli podkładu z Catrice, ponieważ dokupiłam sobie do niego z tej samej serii chyba puder. I będziemy dzisiaj testować to kombo. Zresztą jak zauważyłyście pewnie ostatnio, bo Wam mówiłam, to ten podkład bardzo mi się spodobał. Bardzo ładnie wygląda na skórze, fajnie kryje, długo się trzyma. No i ochy i achy. Następnie korektor z N Y X Can't Stop Won't Stop w odcieniu zero sześć Vanilla. I mam tu taką nowość, kredkę do konturowania numer dwadzieścia trzy z Golden Rose. Zaraz zobaczycie odcień, jest taki fajny i chłodny. Jeżeli chodzi o tą kredkę, to powiem Wam, że już lepiej mi się sprawdził ten sztyft do konturowania z Action, bo tą kredkę troszeczkę ciężko się rozcierało. Z tamtym dużo lepiej mi się pracowało i bardziej podobał mi się efekt, jaki dał tamten produkt niż ten, aczkolwiek to nie jest zła, ale pracuje się z nią ciężej. Jeżeli chodzi o takie sztyfty do konturowania, to fajny jest ten też taki duo sztyft z Maybelline, ale jego można chyba dostać tylko na internecie. Ten też w sumie jest jak masełko i bardzo łatwo się go rozprowadza. Także jeżeli chodzi o polecajki, no to tyle. I tutaj mamy Catrice True Skin Mineral Loose Powder. Jeżeli chodzi o to kombo, to ten podkład z tym pudrem bardzo fajnie się utrzymywały, ładnie to faktycznie wygląda, nie ma takiego płaskiego matu, więc jestem na razie póki co zadowolona, ale jest jeszcze ten puder w fazie testów, więc nic więcej na razie Wam nie powiem. Dokupiłam sobie pomadę w kolorze sto Blonde Brown i to jest taki ładny właśnie popielaty kolor brązu. No bo widzicie, ja mam dość ciemne brwi, a dość jasne włosy, więc chciałam to wszystko jakoś bardziej zgrać i stwierdziłam, że skoro te pomady z Hean tak bardzo mi odpowiadają, to kupię sobie jeszcze jeden kolor. No i tak jak myślałam, ona gdzieś około chyba jedenastu czy dwunastu złotych kosztowała, a dziewiętnaście dziewięćdziesiąt w cenie regularnej, bo wtedy była na promocji. No i zabieramy się za malowanie oczu. Tutaj Wam pokazuję, jak wygląda ta zielona w środku. Ja za obie zapłaciłam siedemnaście złotych w promocji, bez promocji kosztują dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt chyba dziewięć. Tak mi się wydaje. I zaczynamy od cienia Antarctic, czyli takiego jasnego beżu. Od razu Wam powiem, że nie obejdzie się bez katastrofy, co zaraz zobaczycie w trakcie tego filmu, bo powstaną, no powiedzmy, że dwa makijaże, bo jeden zostanie zmyty, także jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie dalej. Teraz przechodzimy do cienia z drugiej paletki, Milky Chalk, który bardzo mi się spodobał.
Taki fajny faktycznie mleczno-czekoladowy, aczkolwiek to nie jest mat. Ale jak widzicie, fajnie daje się nim zaznaczyć yy, załamanie powieki. No i przechodzimy do gagatka, który mnie bardzo zezłościł. Oj, bardzo. Ten zielony matowy cień o nazwie Wild Forest miał fajną pigmentację na palcu. Ja go próbowałam nakładać różnymi pędzelkami już na tą poprzednią powiekę. Tutaj po prostu go wtłaczam tym pędzelkiem do blendowania. Ale, o Boże, widzicie, jak on ciężko siada na tej powiece, prześwity się robią. Zaraz jak będę próbowała go zmieszać z tym kolorem Tundra z tej samej palety, no to jeszcze pogorszę sobie sprawę. Przy rozcieraniu on praktycznie znika, zostaje na pędzlu. Zobaczcie, ja go teraz praktycznie tym pędzlem zmiotłam z powieki. Więc chciałam jeszcze uratować sytuację, nałożyłam tą tundrę, żeby go przyciemnić i żeby to jakoś wyglądało. Ta tundra mi się nie chciała przylepić do tej powieki w ogóle i tak jakoś w ogóle zgasiła ten cień. Więc zaraz zobaczycie moją minę. <clears throat> Wkurzyłam się, stwierdziłam, że to tak wyglądać nie może. Poszłam zmyć oczy. Nałożyłam jeszcze raz bazę P. Louise. Oczywiście najpierw tam poprawiałam podkład i tak dalej, bo zmyłam tylko oczy, żeby już nie niszczyć sobie podkładu. No i przechodzimy do tej drugiej paletki, tej różowej. Nakładamy ten sam cień Milk Chalk w załamanie. I mam nadzieję, że ten drugi makijaż bardziej Wam się spodoba, aczkolwiek powiem Wam, że no praca z tymi, z tymi paletami nie należała do najłatwiejszych. Tutaj już się nie staram, żeby ten Milky Chalk nałożyć tylko w załamanie, tylko schodzi mi niżej, ale to nieważne, bo już miałam plan na inny makijaż. Więc w zewnętrzne kąciki nałożymy sobie cień Macaroon. I po ciężkim nakładaniu go pędzelkiem na jednej powiece stwierdziłam, że nałożę go paluchem po prostu na drugą i to się bardziej sprawdziło, bo osiągnęłam tym samym większe nasycenie koloru. Aczkolwiek i tak, i tak tego pigmentu właśnie dużo zostało mi na palcu, więc naprawdę ciężko przenieść te cienie na powieki. Tutaj jak go rozcieram, to już aż tak się ten pigment nie wytraca, aczkolwiek rewelacyjnie też nie jest. No, tym razem walczymy dalej. Z tej palety właśnie bardzo spodobał mi się ten Sparkling Sugar i to jest taki biały cień, mocno napigmentowany, perłowy jak widzicie. Ja właśnie chciałam tutaj osiągnąć taki efekt rozbielenia, dlatego nawaliłam go więcej, aczkolwiek ten chyba jest najbardziej napigmentowany z całej tej palety. Przy czym nie mogę tym cieniom zabrać tego, że zobaczcie, jak ładnie one się wtapiają w siebie i rozcierają. No i tutaj oczywiście będę zacierała tą granicę. Aż za ładnie, bo właśnie tracą ten kolor. Niemniej ten biały zrobił tutaj robotę, co zobaczycie na końcu tego filmu.
Że no moim zdaniem fajnie to potem faj-, finalnie wyszło, finalnie chciałam powiedzieć. Na przejście nałożymy ten kolor Candied Sherry, ale stwierdziłam, że on mi tutaj jeszcze jest za mało kontrastowy, więc sięgnęłam po Sweet Berry. I ten cień tutaj nałożony mniej więcej obok tego właśnie Candied Sherry, a nawet najechałam właśnie na niego, bardzo mi się spodobał, bo tutaj widać wyraźniejszy ten kontrast, mimo tego, że to był mat, to ten akurat się tutaj spisał, więc śmiem mniemać, że ta różowa paletka po prostu jest fajniejsza niż ta zielona. Powracam do tego koloru Macaroon i nałożymy go na dolną powiekę. W sumie to powtórzyłam kroki z górnej powieki, jeżeli, jeżeli chodzi o dolną powiekę, bo nie chciałam tutaj już przekombinować i czegoś znowu zepsuć po pierwszym failu. Widzicie, tutaj znowu biorę ten Candied Sherry, no i łączę z tym fajnym, jasnym, wewnętrznym kącikiem. Tutaj wróciłam jeszcze o krok i dołożyłam tego cienia Sweet Berry, bo miałam wrażenie, że ciągle te kolory są za mało nasycone. Także powiem Wam, że gdybym wiedziała, to nie kupiłabym tych paletek, nawet w promocji. No jeżeli miałabym wybierać, to na pewno wybrałabym tą różową, bo tutaj podobają mi się w sumie trzy odcienie tak bardzo. Przechodzimy do kreski. Tutaj mam eyeliner z Eveline, Variete. Fajnie mi się nim kreski rysuje, zaraz zobaczycie, nawet mi się udało nie schylić głowy, więc zobaczycie, jak ja tą kreskę robię. Aczkolwiek jeżeli nie umiecie robić kresek, to ja mam taki filmik instruktażowy na moim kanale, może Wam go tutaj podlinkuję. Jest dość stary, ale nadal aktualny, więc spoko. Najważniejsza rzecz to przy tym po prostu się nie spieszyć, bo jak zaczniecie się spieszyć, to wiecie, jak to się kończy pewnie. Tuszujemy rzęsy. Tutaj mam nowiutką sztukę Volume Temptation od Eveline, mojego ulubionego tuszu, który najlepiej mi się ostatnio sprawdzał. No więc zakupiłam ponownie. I przechodzimy do konturowania twarzy. Tutaj mam to duo z Lovely, które bardzo lubię. Najpierw bronzer, zaraz go będę jeszcze rozcierała oczywiście. Następnie przejdziemy do różu, wszystko omiotę, rozetrę właściwie dużym pędzelkiem i będzie grało i buczało. No niestety przy tych temperaturach robią mi się plamy, jak widzicie tutaj, bo po prostu płynę w tym studiu, jak jest taki upał, ale daliśmy radę. Rozświetlacz pochodzi z Hean, kolor Champagne. I przechodzimy do ust. Usta wypełniłam konturówką, obrysowałam i wypełniłam konturówką Pink Rose i na to nałożyłam pomadkę z Eveline również numer czternaście, Oh My Kiss. No i widzicie, jak wyszedł końcowy efekt. Nie obyło się bez przeszkód, ale myślę, że dałam radę. Koniec końców. Dajcie znać, czy macie którąś z tych paletek, jak Wam się podoba makijaż, no i koniecznie bardzo Was proszę, zostawcie po sobie ślad, komentarz, łapkę, subskrypcję. A ja Was dzisiaj już żegnam. Buziaczki, pa pa!